No mówiłem o tym, że to jest też zawodnik, który potrafi się włączyć do akcji ofensywnej, potrafi dośrodkować. Sobolewski świetny teraz zwód, ładnie oszukał Iwańskiego, jeszcze nie koniec, Irsak, Paweł Brożek i jest jeden zero dla Wisły Kraków. No i to, co mówiliśmy o Pawle Brożku, był do tej pory niewidoczny, był świetnie pilnowany, ale w trzydziestej czwartej minucie jednak obrońcy popełnili błąd.
Tak, ale znakomicie to przede wszystkim partner Pawła dostrzegł, że Paweł jest dziesięć czy jedenaście metrów przed bramką Legii, a nie jest na spalonym. To Irsak, no znak, znakomicie, znakomite tempo i, i bardzo fajnie, że, że tak delikatnie podcięta piłka, ale przelatująca za plecy obrońców, że nie, nie była kopnięta mocno, że Paweł miał czas.
Świetne dogranie, no właściwie
sześciu siedmiu metrów Irsak go tam tłamsił.
przerwał w końcu tę męczarnię Iwańskiego arbiter tego spotkania, pan Robert Małek. Iwański do Grzelaka. Nie złapał piłki Piotr Brożek. Grzelak! Okazja na wyrównanie i jest pierwszy gol dla Legii w dzisiejszym meczu. trzydziesta ósma minuta spotkania. Bartłomiej Grzelak. A więc tylko cztery minuty trwało szczęście Wisły.
Znak, znakomicie znalazł się w polu karnym Grzelak. E, też nie próbował, nie próbował strzelać e, jak wirtuoz, chciał być za wszelką cenę skuteczny. To po pierwsze Kleber zgubił krycie, po drugie e, Piotr Brożek się bardzo pomylił, bo, bo o widać, tutaj piłka, piłka go mija.
No to jest ten moment, który mógł przeciąć akcję.
Kleber spodziewał się, że jednak Piotrek piłki sięgnie, a i Mariusz chyba nie powinien, Mariusz Pawełek z takiego kąta nie powinien dać się zaskoczyć. Chyba troszeczkę zbyt bierna postawa Mariusza w tej sytuacji.
Proszę. Proszę Państwa, od trzydziestej dziewiątej minuty mecz rozpoczyna się.
Dla Wisły.
Przesunęli się teraz Wiślacy wysoko, wysoko, nawet Cantoro tam był wśród e, tych czterech graczy, którzy wywarli pressing na obronę Legii. W środku boiska natomiast znalazł się Bartłomiej Grzelak. Grzelak pędzi tam e, Kiełbowicz, szedł bliżej środka, Wawrzyniak, Wawrzyniak zablokuje tę piłkę, powalczył Wawrzyniak, Grzelak! Chinyama! Znakomita akcja Legii, która od sześćdziesiątej siódmej minuty prowadzi z Wisłą dwa do jednego.
To jest...
Takesure Chinyama.
Ale to jest właśnie Wawrzyniaka gol, naprawdę tutaj szacunek dla niego, że poszedł do samego końca, przepchnął tam Marcina Baszczyńskiego jeszcze i I dograł do Grzelaka.
Dobrze, że trener Urban nie ma słuchawek i nie posłuchał tutaj moich sugestii o tym, że być może lepiej, żeby zmienił Chinyamę, bo się okazuje, że to on lepiej czuje tą grę swojego zespołu. Ale tutaj...
Grzelak, Kiełbowicz, znakomicie Wawrzyniak, Grzelak i Chinyama.
No, tak jest.
Tak to wszystko wyglądało.
Czyli...
Rozklepana tutaj obrona Wisły. Doskonałe zagranie Bartka Grzelaka, który oprócz bramki zalicza asystę. Natomiast pół asysty należy się tutaj Wawrzyniakowi. Czy ja dziesięć minut temu powiedziałem, że już mu się chyba należy miejsce w jedenastce kolejki. No to teraz, teraz jak
No i...